Zlot Triumpha Tigera w Kotlinie Kłodzkiej trwał od piątku do niedzieli. W tym filmie zawarta jest tylko sobota. O godzinie 11 sześcioosobowa grupa Tigerów według planu miała dotrzeć do Radkowa, aby spotkać się ze mną i wyruszyć wspólnie na bezdroża ziemi kłodzkiej. Czekałem na nich na parkingu, tuż przy Radkowskim Zalewie, nagrywając na szybko vloga. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj postanowiłem zabrać Was na nietypowe wydarzenie, które odbywa się właśnie w Kotlinie Kłodzkiej. Mowa o zlocie Triumpha Tigera. I wtedy wydarzyło się coś, czego się zupełnie nie spodziewałem. <laughs> Przybyło nieco więcej osób niż się zadeklarowało, sprawiając mi przy tym niezwykłą radość i ciarki na plecach. Do dziś je czuję. Wyruszyliśmy na pierwsze szutry, tak aby zobaczyć trochę okolic Radkowa z zupełnie innej perspektywy. Nie zawsze było łatwo, zdarzały się też cięższe momenty, ale w grupie pomoc szła bardzo sprawnie.
Gęsiego jeden za drugim podążaliśmy naprzód, tak jak tygrysy podczas niecodziennego polowania. W tym przypadku rozchodziło się o punkty widokowe, jak na przykład ten, na Ścinawkę Średnią i okoliczne wzgórza. Kiedy ostatni Tiger opuścił polne drogi, zamieniliśmy je na asfaltowe winkle, prowadzące w kierunku przełęczy Spalona. Turyści przywitali nas jak bohaterów powracających do ojczyzny, a my tylko na pstrąga przyjechaliśmy. W tym miejscu ekipa się wykruszyła i została nas tylko piątka, najbardziej głodna offroadowych przygód.
Odwiedzamy miejsca, których normalnie się nie odwiedza, bo nikt o nich nie wie. Dzięki temu, że Zulak jest z nami, pokazuje nam swoje regiony. Możemy trafić w takie rejony. No i tu jest pięknie i wszyscy są zachwyceni. Także dzięki.
Jak sami widzicie, trasy offroadowe na ziemi kłodzkiej potrafią wyzionąć ducha. To nie była lekka droga, ale najtrudniejsze było dopiero przed nami. Będąc w Rogóżce, postanowiliśmy wspiąć się na szczyt wielkiego kamieniołomu. Jednak dojazd okazał się być za trudny dla dwóch dużych Tigerów. Ruszyliśmy w trójkę, ale droga nagle się skończyła. Próbowaliśmy dojść pieszo. Mimo to nie udało nam się. Wróciliśmy do bazy, a wieczór spędziliśmy w gronie forumowych przyjaciół.
Gdyby nie sobota, każdy taki sam by był. Każdy na nią czeka, bo wie, że w ten jeden dzień wszystko jest możliwe, wszystko może zdarzyć się. Zróbmy więc prywatkę.